Mazury, cud natury. Cześć. Trzymam w ręku właśnie piwo Warka Classic. Normalny koncerniak. Ale jest coś, na co trzeba, trzeba, no, można spojrzeć. Można kupić lepsze piwo albo gorsze piwo. Niby z koncerniaków wszystkie piwa są takie same. Nie nieważne jaka marka, nieważne co. Ale jest jedna różnica. Browar, w którym jest robione. A co to ma za znaczenie? Ano takie ma znaczenie, że każdy browar ma swoją studnię głębinową i każdy ma inną wodę. W mniejszym lub mniejszym stopniu, ale ta woda się różni. I tutaj mamy tak. Po dacie litera E, browar Elbląg, słabo widać. W, browar Warka i Z, browar Żywiec. Tu jest Z, czyli ta warka jest robiona w Żywcu i jest lepsza niż ta, co robiona jest w Warce. Bo Żywiec ma lepszą studnię głębinową. Inna woda jest lepsza jest w Żywcu niż w Warce. No, w Elblągu nie wiem, ale chyba jest najgorsza. Jeśli dotrwaliście do teraz, to nie zapomnijcie o subskrypcji. Zaznacz czarny dzwoneczek. Ten dzwoneczek sprawia, że dostaniesz powiadomienie o nowym filmie. I łapka w górę. Dzięki za obejrzenie filmu do końca. Nara.